Wędkarza.
No jak nie będę zacinał, to na pewno się kurwa niczym innym nie skończy niż jednym boleniem. Ja pierdolę, no. Trzeba zacinać brania. No, było branie. Nie zacięte, to już też kotwicę mam kurwa dojebane trochę w tej obrotówie. O, kurwa spiął się. Czyżby to znów był szczupaczek? No, być szczupaczek mały. Też. Chuj wie. Muszę skończyć z tym kurwa typowaniem, co ja tutaj mam na kiju. Dopóki nie wyciągnę ryby, bo już to jest żenada. Siemano wędkarskie świry. Taki trochę kurwa przyjebany letni dzień, sierpniowy. Wylazłem w środku tygodnia na ryby, mam wolne. I strasznie się wcześniej na to nakręcałem. Nastawiłem sobie kurwa budzik na piątą. No ale
I got really fucking drunk last night. Smoked a bunch of dope till five in the morning.
Strasznie wczoraj zachlałem.
Ended up passing out in the sewer pipe.
Paliłem blanty do piątej rano.
może nie do końca w ten sposób, bo nie było to takie straszne. W każdym razie forma raczej średnia. To jak ostatni scenariusz filmu spierdoliły mi ryby, tak dzisiejszy scenariusz filmu spierdoliłem sobie sam, bo w ogóle nie mam kurwa koncepcji na ten dzień. Ani na pogadankę, ani na łowienie ryb. Wyjąłem jakiegoś drobnego okonka, wyjąłem jakiegoś drobnego bolenia. Chuj się ponagrywało, bo albo nie włączę kamery, albo ta kamera mi się jebie. Czy niewielka strata przy takich rozmiarach ryb. Ale no nie idzie nic. Źle dobieram przynęty, nie mogę zaciąć, jak już mam coś większego, większego. Jak już mam coś większego niż ledwo wymiarowy okonek na kiju, to nie mogę tylko zaciąć w chuj i wszystko mi spada. No a to dlatego, że jestem trochę zużyty. A przy okazji właśnie, jak już takie jest zużycie, o Jezu, aż siądę. To może jednak scenariusz sam się urodzi. Może warto by przy okazji tego zużycia porozmawiać o w sumie w tym kraju nieodłącznym elemencie wędkarstwa, czyli alkoholu, który dla większości, może nie większości, ale dla sporej części wędkarzy jest nieodłącznym elementem wyprawy na ryby, a dla mnie zdecydowanie nie jest. Postanowiłem sobie dawno, dawno temu, że to będzie moje jedyne trzeźwe hobby, bo parę innych jest takich mocno nietrzeźwych. Jak ktoś ogląda kanał alternatywny i zna moje dodatkowe hobby, znaczy te drugie, a może te pierwsze, bo to może jest drugie, to wędkarstwo, chuj wie, nieistotne. W każdym razie, kurwa, nie łączę wędkarstwa z alkoholem. W każdym razie bardzo się staram. No dzisiaj na takim lekkim zużyciu wyszedłem, trochę na siłę, żeby się dzień nie zmarnował, no ale no nie idzie mi to ni chuja. W czasach jak jeszcze brałem sobie setunię na ryby, też było kurwa sporo takich dziwnych rzeczy typu rzuty w drzewa, rzuty w zaczepy, chujowe zacięcia, dużo spadów, no więc dałem sobie z tym siana i od dłuższego czasu alkoholu nie używam, chociaż no Nie będę tutaj grał świętego i twierdził, że nigdy na rybach nic nie wypiłem, bo już były takie sytuacje, że szedłem na ryby rano i przed otwarciem sklepu kurwa się dobijałem, żeby mi pani piwo sprzedała, bo przecież idę na ryby i nie mogę iść bez browara, nie? Zdarzało się i tak. Ale na trzeźwo jednak idzie lepiej. Zdecydowanie mogę się skoncentrować i coś tak konkretnie podziałać, a nie tak kurwa na pałę. Tak w sumie coś rzucam, coś tam próbuję, ale bez przekonania. No chujowo idzie dzisiaj. Chociaż nie jest to nie wiadomo jakie zużycie, no ale, no ale lekkie jest i trochę mnie to wkurwia. I trochę nie rozumiem w sumie, to głupie, że nie rozumiem, no bo sam tak trochę robiłem, chociaż może nie na taką skalę. Ludzi, którzy idą na ryby się nakurwić, którym wciąga wędkę, tak panowie, wciąga wędkę kurwa, z pomostu na przykład, bo się zasnęło najebanym. Znaczy no rozumiem, no ale no kurwa, no wszystko trzeba łączyć z alkoholem w tym kraju. Akurat wędkarstwo jest na tyle zajebiste, że nie potrzebuje wspomagaczy. Raz, że przyroda, dwa, że kurwa emocje, jak już coś pierdolnie. Nie potrzebują podbijania w żaden sposób. A często nawet to przeszkadza. Dobra, koniec tej głupiej gadki, jeszcze sobie chwilę odpocznę i coś jeszcze pociskam. Nie no, dzisiaj jest dzień wybitny, kurwa, naprawdę. Dobór przynęt chujowy na maksa. Chociaż na razie zaczyna się coś może udawać bardziej. Albo nie zatnę, albo nie włączę kamery. Fakt, że ten mały okonek tutaj mi czasnął, ale zapomniałem włączyć kamery. Wielka strata, bo rozmiar nie powalał, ale coś przynajmniej się kurwa rzuciło na przynętę prowadzoną w boleniowym tempie. No, nie, nie do końca. O, kurwa, się spiął. No, branie było już lepsze. Branie już było lepsze, może boleń. Nie wiem, kurwa, co to było. Przestać muszę, kurwa, to wymyślać, bo to jest tak głupie. Ja tutaj próbuję wymyślać, co mi bierze, co mam na kiju. Zacinać muszę po pierwsze. A dzisiaj forma jest taka, że chuja nie mogę zaciąć. O! Kurwa mać, kurwa mać, kurwa mać. Nie wierzę. To znaczy wierzę, bo znów nie dociąłem. No co za dzień, kurwa. Co mam kontakt z czymś takim już w miarę przyzwoitym, to mi spada. Co za kurwa gówno. Wkurwia mnie to. No ale no takie życie. Taka dzisiaj forma i chuj. Ostatnie parę rzutów i kurwa trzeba się będzie zwijać, bo przecież to jest bez sensu. Tak mi kurwa coś nie idzie dzisiaj. W ogóle nie mam weny. Nie mam pomysłu kurwa co, gdzie, jak. Nie czuję wody, nie czuję kurwa przynęt. Często mam problem na rybach, żeby po prostu powiedzieć sobie dojść i iść do domu. A dzisiaj jest taka forma, że tego problemu nie będzie. Jeszcze bym mógł połazić z trzy godziny spokojnie, ale to kurwa nie ma najmniejszego sensu. Z takim nastawieniem jak dzisiaj to się mija z celem. Tradycyjnie parę ostatnich rzutów bez kamery, bo i tak się bateria kończy. I całe szczęście. I koniec kurwa, wypierdalam stąd. Położyć się na popołudniową drzemkę. Ach kurwa mać.